Ten komputer gamingowy, w skład którego wchodzi R T X dwadzieścia sześćdziesiąt oraz i pięć dziesięć tysięcy czterysta F, kosztował mnie około tysiąc osiemset złotych, choć mógłbym go zbudować jeszcze taniej, jeśli nie zainwestowałbym około trzystu złotych w zbędne dodatki estetyczne, takie jak chłodzenie wodne czy przeszklona obudowa. Choć technicznie rzecz ujmując, kosztował mnie tylko dwieście złotych, ponieważ jest to kolejny odcinek wyzwania od dwustu złotych do P C z R T X trzydzieści siedemdziesiąt, w którym, jak sama nazwa wskazuje, zaczynając tylko z dwustoma złotymi, dążymy do wymarzonego gamingowego komputera. Tak aktualnie wygląda nasza lista osiągnięć. Dziś przedstawię Wam, jak komputer z poprzedniego odcinka udało mi się wymienić na tę maszynę. Jeśli nie interesuje Cię ten aspekt tego odcinka, zachęcam do przewinięcia na tę minutę, a wszystkich pozostałych zapraszam na emocjonalny roller coaster, jakim niewątpliwie był proces sprzedania poprzedniego komputera i skompletowania obecnego. Wśród licznych zainteresowanych na komputer z poprzedniego odcinka znalazł się jeden zdecydowany kupujący, który był, jakby to powiedzieć, dość perswazyjny. Nalegał na sprzedaż przez Allegro oraz znegocjował cenę tak, że po odliczeniu prowizji zostałbym z tysiąc sześćset pięćdziesięcioma złotymi, co byłoby jak najbardziej satysfakcjonującą kwotą. Z tego też względu się zgodziłem.
Oho, klient dzwoni z reklamacją. Patrz, młody, i ucz się. Robimy tak i po kłopocie.
Poinformował mnie, że komputer uległ uszkodzeniu w transporcie, co było dla mnie niemałym zdziwieniem, ponieważ nigdy nie miałem takiej sytuacji. Poinformował mnie, że uszkodzona jest tylko obudowa. Chciał zwrócić komputer, na co się zgodziłem, żeby nie robić problemów, szczególnie biorąc pod uwagę, że sprzedaż była za pośrednictwem Allegro. W międzyczasie znalazł się kolejny zainteresowany na komputer, który zaoferował nawet trzydzieści złotych więcej niż ten, więc nie ma tego złego. Niestety po odpakowaniu komputera nie udało mi się zlokalizować brakujących plastikowych klipsów, które trzymają w miejscu przedni panel, co znacząco utrudniło naprawę. Jednak nie ma na tym świecie rzeczy, której nie rozwiąże epoksyda i trochę taśmy dwustronnej.
Jest zasada. U siebie rób jak u siebie, a u obcego na odpierdol.
Pomijając żarty, oczywiście nie jestem dumny z tego rozwiązania, jednak kupujący nalegał, żebym wysłał komputer jeszcze tego samego dnia. W ramach rekompensaty z własnej kieszeni wymieniłem RAM na lepszy. Warto również dodać, że konstrukcja tej obudowy umożliwia czyszczenie przednich filtrów od środka, więc nie traci ona za dużo na funkcjonalności. Komputer zapakowałem i wysłałem, a klient nie miał zastrzeżeń co do tego rozwiązania. Mając pieniądze na koncie, mogłem przejść do budowy kolejnego komputera w tym wyzwaniu. Jednak żeby znowu nie przekroczyć budżetu, postanowiłem zdobyć trochę więcej środków na mój projekt. Kupiłem w lokalnym outlecie i piątkę cztery tysiące siedemset i siódemkę cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt K w cenie dwieście pięćdziesiąt złotych, a następnie sprzedałem ją na Allegro za nieco więcej, bo aż złotych, co po odliczeniu prowizji daje mi około złotych.
Trzysta sześćdziesiąt. Trzystu czterdziestu.
Z takim budżetem przystąpiłem do kupowania części do kolejnego komputera, zaczynając od karty graficznej. Padło na R T X dwadzieścia sześćdziesiąt, który pierwotnie wystawiony był za osiemset złotych, jednak udało znegocjować mi się cenę do siedmiuset pięćdziesięciu złotych. Sprzedawca znajdował się bardzo blisko mnie, więc pozyskanie karty było kwestią spacerku.
Dobrze.
Proszę przeliczyć.
Niech pan sprawdzi.
Jeśli chodzi o procesor, to pierwotnie celowałem w i trójeczkę dziesiątej generacji i udało mi się znaleźć całkiem dobrą okazję na nią, <laughs> którą ostatecznie po małych perturbacjach zgarnąłem. Jednak wiadomo, na O L X-ie kupujący są trochę jak dziewczyny na Tinderze. Możesz być i trójką dziesiątej generacji, ale ona i tak wybierze piątkę dwa tysiące czterysta.
Eee, Teo. Monika? No cześć. O kurna, ale bazyl. Trochę inaczej wygląda niż na zdjęciu.
Z tego też względu, kiedy zobaczyłem na forum internetowym ofertę na i piątkę dziesiątej generacji za tylko trzysta pięćdziesiąt złotych, sprzedałem tą i trójkę za trzysta złotych, kupiłem i piątkę, płacąc jeszcze piętnaście złotych za przesyłkę. Kosztowała mnie więc ona ostatecznie trzysta sześćdziesiąt pięć złotych. Płyta główna, na której będzie bazowany ten zestaw, taka oto H pięćset dziesięć, kosztowała mnie niecałe sześćdziesiąt pięć złotych. To dlatego, że kupiłem ją jako uszkodzoną. Trzeba było naprawić w niej kilka pinów, jednak łatwo się z tym uporałem, płyta działa perfekcyjnie. Nie miałem za dużego wyboru, stąd ten nie do końca dobry chipset. Wszedłem na Allegro, znalazłem taki zestawik dwóch kości po osiem gigabajtów, trzy tysiące dwieście megaherców za dwieście dziesięć złotych. Tak, wiem, że płyta główna nie obsłuży w pełni tych pamięci pod względem taktowania, aczkolwiek nie szkodzi. Przypominam, że kupujemy to nie dla siebie, a na dalszą odsprzedaż, dlatego też światełka pulsują. Poszedłem tutaj w połączenie S S D plus H D D. Jako dysk S S D posłuży nam ten Samsung dwieście pięćdziesiąt gigabajtów. Jest to dysk N V M E. Dałem za niego tylko sześćdziesiąt pięć złotych, znowuż w lokalnym outlecie. Dopełnieniem tego dysku S S D będzie ten dysk H D D pięćset giga. Kosztował mnie tylko trzydzieści złotych od znajomego. Wraz z tym dyskiem kupiłem od znajomego i zasilacz. Jest to pięćset watowy Antec. Całkiem dobra jednostka w cenie pięćdziesiąt złotych. Oczywiście, jak to w tej serii już jest zwyczajem, trzeba było go serwisować. I znowu nie skończyło się tylko na samym wyczyszczeniu. Ktokolwiek grzebał przy tym zasilaczu, raczej za dobrym majstrem nie był. Kiedy przyszedł do mnie, był źle złożony, a przewody od zamontowanego wentylatora dosłownie poskręcane palcami i zalepione taśmą elektryczną. Wnętrze było tak brudne, że biały wentylator był prawie czarny.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale zawsze jak porządny fachowiec przychodzi do klienta, najpierw ocenia robotę poprzednika i najczęściej mówi: o panie, kto to panu tak spierdolił? Znaczy to, że przed nim też robił fachowiec i to porządny.
Zasilacz był sprawny, jednak po naprawie i wyczyszczeniu niestety wentylator wciąż terkotał, ale tym zajmiemy się potem.
Ostatni komponent poza obudową, najbardziej zbędna rzecz pod względem wydajności w tym zestawie, mianowicie takie oto chłodzenie wodne. Fajnie się to skomponuje z naszą obudową. Chłodzenia wodne R G B. To wszystko plusuje na O L X-ie. Wiem, że trochę tutaj pieniędzy zostało wydanych, można by powiedzieć, na marne pod względem wydajności, aczkolwiek zaplusuje to w ostatecznej wycenie.
Nie łudźcie się, że z chłodzeniem obyło się bez problemów. Niestety podczas odpakowywania wesołej kreacji spedycyjnej sprzedającego omyłkowo ciachnąłem przewód R G B od blokopompki, co oznaczało kolejną akcję dla lutownicy.
Oh shit. Here we go again.
Dodatkowo, kiedy je testowałem, zauważyłem, że nawet w BIOSie procesor ulegał throttlingowi. Po sprawdzeniu wszystkich innych czynników bałem się, że pompka w chłodzeniu jest uszkodzona, dlatego postanowiłem ją rozebrać i przyjrzeć się bliżej. Okazało się, że winowajcą były pokaźne ilości gluta, który najprawdopodobniej wytrącił się z płynu chłodzącego. Fujka. Po wyczyszczeniu chłodzenie sprawowało się znacznie lepiej, choć wciąż miało swoje problemy, o których opowiem wam potem. Niestety i obudowa kupiona w X-komowym outlecie za sto dwadzieścia dziewięć złotych potrzebowała naprawy. Mimo że w opisie aukcji nie było o tym wzmianki, ta obudowa również przyszła z uszkodzonym panelem przednim. Kurierzy chyba mnie nie lubią. Oczywiście mogłem ją zwrócić, jednak widząc, ile kosztują nowe egzemplarze, skończyło się na nieudanej próbie wyżulenia. Dobrze, że mam jeszcze trochę epoksydy.
Super się składa, ponieważ tutaj, gdzie będziemy instalować I O, jest jeden wentylator sto dwudziesto milimetrowy, więc możemy go sobie wymontować i zamontować na chillu w tym zasilaczu, który hałasuje.
Napotkaliśmy kolejny problem. Niestety w tym sowicie wypełnionym woreczku akcesoriów do chłodzenia wodnego nie ma montażu na Intela, pomimo zapewnień sprzedającego, że jest cały komplet, tak więc yy, niestety muszę się tutaj posilić braketem z innego chłodzenia.
Zainwestowałem również w taką przejścióweczkę dwadzieścia cztery pin na dwadzieścia cztery pin z AliExpress. Z przesyłką kosztowało około dychę i przynajmniej tą największą wtyczkę w pewien sposób nam uładni, niwelując te kolory.
Ale się wkurwiłem.
Niestety niski poziom płynu w chłodnicy w połączeniu z montażem frontowym sprawiał, że pompka hałasowała. Najłatwiejszym sposobem na rozwiązanie tego problemu było zamontowanie chłodnicy w rekomendowany sposób, to znaczy na topie obudowy. Oznaczało to jednak, że będę potrzebował kolejnego wentylatora.
Oczywiście również i tutaj nie obyło się bez problemów. Niestety wentylator kolidował trochę z pamięcią RAM i to o milimetry. Pomógł mi tutaj natomiast nożyk tapicerski.
Złożony komputer prezentuje się naprawdę nieźle. Szczególnie podoba mi się dopasowanie geometrycznych kształtów i srebrno-czarnej kolorystyki płyty, ramu i karty graficznej. Przewody P C I i E P S ułożyłem tak, żeby wyeksponować czarne kabelki, a schować te żółte. Szkło z frontu obudowy ładnie eksponuje wentylatory R G B. Sprawdźmy jednak, jak te wszystkie ledy przekładają się na F P S. Yy, hej, a co ty tutaj robisz?
Przenikam osnowę rzeczywistości. Nie szukam poklasku ani miłości. Rad bądź, pachołku, z moich odwiedzin. Mądrością się dzielę z wszelakich dziedzin. Jako tek kanał z najwyższej półki możesz dołączyć do mojej spółki. Wspólnie kaganek oświaty ponieśmy, bo bojownikami o cnotę jesteśmy. Podpisz przeto ten cyrograf ładny, a podpis winien być zaiste składny. Tak, tak, czuję przypływ mocy. Zostawmy za sobą tego frajera, którego I Q jest równe zeru. Zwracam się do cię, widzu czcigodnym. Wiesz pewnie o tym, że trzeba być modnym. A cóż modniejszego jest od klawiatury, która poniesie cię aż do matury. U kobiet podziw znaczący wzbudza, a z mężczyzn bestię w C S-ie wybudza. Mechanik piękny, stuka aż miło, stukanie to kile będzie ci zdobiło. Marka najlepsza, bo z kraju z nad Wisły, Krux to jest bowiem, Krux niezawisły. Konkurs, ogłaszam więc konkurs wspaniały. Zgłosić się mogą rycerze i damy. Niech w komentarzu pod filmem niniejszym śmiałek opisze odcinek najcudowniejszy. Ma być zabawnie, z polotem i głową. Niechaj zabłyśnie swą polską mową. Nagroda w postaci kruksa na śmiałka czeka. Niech więc śmiałek ani chwili nie zwleka.
Czy to oznacza, że każdy, kto subskrybuje ten kanał i napisze w komentarzu, który odcinek podoba mu się najbardziej, ma szansę wygrać tą cudowną klawiaturę?
Dokładnie tak, mój drogi pachołku. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Przechodząc do testów w grach. Zaczynając od Counter-Strike'a, ustawienia najwyższe dziesięć osiemdziesiąt p. F P S-y wahają się od dwustu do trzystu. Shadow of the Tomb Raider na ustawieniach wysokich Full H D osiąga momentami ponad sto dwadzieścia F P S-ów, choć zazwyczaj te wartości oscylują bliżej osiemdziesięciu. Red Dead Redemption na ustawieniach zrównoważonych, znów w rozdzielczości Full H D, pokazuje od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu klatek obrazowych na sekundę. Wydajność w G T A pięć na najwyższych ustawieniach nie spada poniżej stu F P S-ów. Podobne wartości osiąga i Fortnite, również na ustawieniach wysokich w dziesięć osiemdziesiąt p. Cyberpunk wprawił mnie w niemałe zakłopotanie, ponieważ na ustawieniach średnich z włączonym D L S S na presecie zrównoważonym osiągał tylko około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu F P S-ów. Jednak komputer złożony niedawno przez P C by T Q w podobnej cenie, z podobnej klasy kartą graficzną, ale dużo, dużo gorszym procesorem i znacznie wolniejszą pamięcią operacyjną, rzekomo osiąga większe wartości. Jeśli ktoś z Was ma peceta o podobnej specyfikacji do mojej, zachęcam do podzielenia się swoimi wynikami w komentarzach. Z przyjemnością informuję jednak, że zainteresowanie obecnym komputerem jest dość spore, więc mam nadzieję, że niedługo się sprzeda. Jeśli tak się stanie, to obiecuję, że następny odcinek pojawi się znacznie szybciej. Zachęcam więc do subskrybowania kanału.